76 razy dziennie sprawdzamy telefon w poszukiwaniu nowych informacji. To akurat przeczytałem na Vivie, ale jakby sobie policzyć, że 5 razy w ciągu godziny spojrzymy na telefon, to w sumie to wychodzi nam coś takiego, nie? Zróbmy sobie w ogóle taki challenge. Polecam serdecznie, zróbmy challenge. Spróbuj policzyć, ile razy w ciągu godziny sięgasz po telefon i odpalasz, sprawdzasz godzinę, sprawdzasz Facebooka, Instagrama, Snapa, zerkasz na powiadomienia. Ile razy w ciągu godziny zdarza Ci się taka sytuacja? Dajcie znać w komentarzu, ile Wam mniej więcej wychodzi. Nie chodzi o to, żeby teraz piętnować się, czy my spędzamy strasznie dużo tego czasu, czy co chwilę sięgamy po ten telefon, tylko żeby mieć jako taki obraz, ile faktycznie jest w tym prawdy, że to 76 razy, ok? FOMO, czyli Fear of Missing Out. To nazwa, można powiedzieć, schorzenia, które polega na tym, że boimy się, że będziemy nieaktualni, że coś przegapimy i dlatego cały czas jesteśmy online. W ten sposób scrollujemy tablicę na Facebooku, na Instagramie, na Snapchacie, na Twitterze i TikToku, żeby zobaczyć, czy może jednak coś znajdziemy, czy może jednak się czegoś nowego dowiemy. Niejednokrotnie, kiedy usłyszymy powiadomienie na Facebooku, na Instagramie, to czujemy, że musimy w tym momencie to sprawdzić. Ja muszę. Muszę w tym momencie to zobaczyć. Sam widzę po sobie, jak widzę kolejne, kolejne, kolejne powiadomienie z jakiegoś tematu, zwłaszcza na jakiś jeden na przykład temat na Facebooku i już mózg dostaje powiadomienie, że o kurczę, coś tam się dzieje, jakaś dyskusja, jakaś kłótnia, coś się wydarzyło, muszę to zobaczyć, muszę być na bieżąco. I odrywamy się niejednokrotnie od pracy, odrywamy się od swoich zajęć, żeby właśnie sprawdzić coś takiego. Oczywiście w większości przypadków okazuje się, że to jakaś niegroźna dyskusja, niegroźna przepychanka, ale my już tracimy te kilka ładnych minut na sprawdzenie tego i nagle okazuje się, że dzienny plan dnia szlag trafił. Dzienny plan dnia, wspaniałe określenie pisarzu, wspaniałe. Odpowiedzią na FOMO stało się JOMO, czyli Joy of Missing Out. Joy of Missing Out polega na tym, że odcinamy się od tych wszystkich powiadomień i czerpiemy z tego radość, że zwiedzamy sobie świat, a nie tylko patrzymy na ekran. Mogą to potwierdzić wszystkie osoby, które do mnie piszą, że ja odpisuję po naprawdę długim czasie, potrafię odpisać po paru dniach, po tygodniu wręcz. Dostaję mnóstwo takich przypominajek, że ktoś tam mi wyśle okejkę, znak zapytania, że czeka nadal na odpowiedź. I powiem uczciwie, ja staram się ograniczać jak tylko mogę czas spędzony na Messengerze, czas spędzony na mailu, dlatego że bym musiał siedzieć non-stop i każdy z nas by musiał siedzieć po prostu non-stop, odpisywać na wiadomości. Polecam zrobić sobie taką godzinę w ciągu dnia, godzinę na media, w której odpowiadamy i okej. Ludzie naprawdę nie umrą z powodu tego, że odpowiesz na tego maila jutro albo za 2 godziny. Bo teraz jesteś na spotkaniu z rodziną i warto poświęcić czas rodzinie, a nie patrzeć się cały czas w telefon. Ja siedzę głównie na Facebooku i troszeczkę na Instagramie, a już widzę, ile dostaję powiadomień, zwłaszcza jeżeli gdzieś na przykład opublikuję filmik na YouTubie, no to dostaję na YouTubie powiadomienia, na Facebooku, na Instagramie, na Messengerze ktoś do mnie napisze i nagle się robi tego lawina i teraz sprawdzenie każdego, odczytanie. Ja zawsze czytam komentarze na YouTubie, ale zajmuje to strasznie dużo czasu, wejście w każdą dyskusję, a nie wyobrażam sobie ludzi, którzy jednocześnie siedzą na Snapchacie, tam dyskutują, dyskutują na TikToku, siedzą konkretnie na Instagramie, bo ja to tam wrzucę zdjęcie, ja mam parę osób obserwujących, parę osób sami obserwuję, więc mnie to tam schodzi w parę minut, ale jak ktoś siedzi konkretnie na Instagramie, kurde, to jest powiadomienie co sekundę po prostu, jeszcze z Facebooka, z Instagrama, Snapa, TikToka, z YouTube'a masz jakieś powiadomienie w międzyczasie, na Messengerze ktoś się odezwie, na WhatsAppie i tego się robi tak dużo, że mógłbyś siedzieć po prostu z telefonem i non-stop odpowiadać ludziom, już nawet nie tworzyć własne wiadomości, własne jakieś powiadomienia, ale najzwyczajniej w świecie odpowiadać ludziom. I to jest niestety straszne, bo w ten sposób tracimy takie fajne chwile, zamiast spędzić ten czas z rodziną, z przyjaciółmi, z ukochanymi osobami, zamiast czuć tą relację obok, to my zwyczajnie wybieramy powiadomienia, które no nie zmieniają naszego życia jakoś. Nie chodzi oczywiście o to, żebyśmy teraz wywalali telefony przez okno, robili wielkie stosy, palili na stosie internety, tylko chodzi o taki złoty środek, nie? Chodzi po prostu najzwyczajniej w świecie o to, żeby nie przeginać. A jak często ty zaglądasz na komunikatory internetowe, na Facebooka, Instagrama, Snapchata, Twittera, TikToka i YouTube'a? Pisz w komentarzu. Taki trochę hipokrytyczny chyba, że ja proszę o napisanie w komentarzu, jak często wypowiadasz się w komentarzach na innych platformach. To jakby jest hipokryzja chyba. Z mojej strony to wszystko i jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.